Okej, udało się odpocząć i tym razem nikt nie zginął, brawo.
Tak?
Jestem skłonna poświęcić te 65 punktów XP w zamian za życie Imoen, które by mnie kosztowało 100 sztuk złota, żeby ją wskrzesić, z tego co pamiętam.
Niewielki przy tym wysiłek.
I tak, karczma pod pomocną dłonią. Tak jest, znaleźliśmy się wreszcie na terenie, gdzie stoi gospoda pod pomocną dłonią. Przy czym, co ciekawe, ten olbrzymi budynek, tak, to jest właśnie gospoda.
Prosta sprawa.
I najzabawniejsze jest to, że była to chyba jakieś siedliszcze, zdaje się, kapłana Bhaala, boga mordu, kiedyś.
Tak? Prosta sprawa.
Po czym zostało to siedliszcze przejęte przez obecnego właściciela, który otworzył tam gospodę. Tutaj gdzieś, o właśnie, tutaj gdzieś w tym miejscu, pomogę sobie tabem, brutalnie, jest skrytka, która całe szczęście zawiera pierścień. Super. Jakby ktoś poszukiwał dokładnego położenia tej skrytki, to już pokazuję. O, tak, pięknie. Nie w ten sposób. Nie w ten sposób. Nie zauważyłam, że mam przecież otwarty tamten ten. To jest dokładne miejsce położenia tej skrytki. A my sobie idziemy dalej, bo chcemy przecież dotrzeć do gospody. Jesteśmy uzbrojeni po zęby. A w ogóle, ciekawi mnie, czy ktoś z nas będzie w stanie to zidentyfikować. Nie. Chodzi o statystyki. Żadne z nas nie ma wystarczająco wysokich statystyk, co? Nie. Bo niektóre przedmioty da się identyfikować zwyczajnie w świecie, oglądając je. A nie, ty zdecydowanie nie. Ty jesteś... Ale jakie statystyki ma ten mag? O, przepraszam. No ale tak. Większość magów w ogóle nie przekracza inteligencji 17 w tej grze. Także nasza droga Sil nie jest wcale tak od nich wcale mocno gorsza, <laughs> że tak powiem. Na pewno wychowanie w Candlekeep jej dobrze służyło. Pomyliłam się znowu. No ale niestety. Nie jesteśmy w stanie tego zidentyfikować. Szkoda. Nic na to nie poradzę.
I teraz tak. Zagadam do was, żebyście mogli coś od siebie powiedzieć.
Powinienem był zaciągnąć się do wojska.
Witamy pod pomocną dłonią. Mam nadzieję, że znacie zasady, jakie tu obowiązują. Pewnie, pod pomocną dłonią rządzi zdrowy rozsądek. Tak jest. Dobrze, miłej zabawy. Wszędzie powinien rządzić zdrowy rozsądek. To jest w ogóle bardzo dobra zasada, żeby się kierować właśnie zdrowym rozsądkiem. Takie jest moje zdanie na ten temat. To jest w ogóle bardzo urocze miejsce i przeważnie jest bezpieczne. Aczkolwiek, ponieważ jesteśmy kim jesteśmy i już mieliśmy dwie nieprzyjemne przygody, to ja się teraz przygotuję, bo czeka nas małe starcie. Przede wszystkim zapiszę sobie grę, bo nie chcę znowu kogoś stracić.
Tak? Czego?
Po drugie się poustawiam. A co mi tam?
Coś was gnębi? Nie mogłem postąpić inaczej.
Niech to ma sens.
Super.
Zrobię, co chcecie.
Cóż, prosta sprawa.
Ha.
Czego chcecie, zdechlaki?
Czy ciebie puścić do walki wręcz, czy jednak lepiej puścić cię... Co to w ogóle masz za statystyki tutaj? Krótki miecz, proca. Bleh. No dobra, mogę ci w sumie dać krótki miecz od Imoen. Tylko go nie zniszcz, proszę cię. Imoen w tej chwili nie będzie potrzebny ten krótki miecz. A ty nie będziesz jej marnował strzał w ten sposób. O. Można i tak. Dobra. Zamiast kija dam ci po prostu sztylet, bo z tego co pamiętam, Ksar lepiej sobie radzi tak, ze sztyletem niż z kijem niestety. Więc taki jakiś dziwny z niego mag, ale okej. W takim wypadku... Co to jest? Aha, tak. W takim wypadku chyba jesteśmy gotowi do tego starcia.
Co takiego?
Nasi wojownicy, którzy pójdą na front.
Mówiliście do mnie?
Czemu nie zaktualizowało ci tego?
Czy możecie przestać hałasować? Strasznie mnie boli za oczami.
Tak? Cóż to?
Super.
Co takiego?
Dobra. Idziemy naprzód i miejmy nadzieję, że nie stracimy na tym.
No, pięknie.
Witaj, przyjacielu.
O tak. Witajcie, przyjaciele, nigdy dotąd was tu nie widziałem. Co sprowadza was do pod pomocną dłonią? Nic wielkiego, doprawdy. Jesteśmy tylko znużonymi wędrowcami szukającymi miejsca na spoczynek. Rozumiem, wybacz bezpośredniość, ale wyglądasz jak ktoś, kogo szukam. Była twojego wzrostu, podobnie ubrana, pewnie z tej samej okolicy. Jesteście do siebie podobni jak dwie krople wody. Czy przybyłaś z Candlekeep? Candlekeep? Właściwie tak, przebywałam tam do niedawna. Tak, teraz wszystko układa się w całość. Czy istnieje jakaś nieprawdopodobna i szalona możliwość, że twoje imię brzmi Silmathiel? Cóż, tak, dobry panie, to moje imię. Wygląda na to, że jestem osobą, której szukasz. Tak, chyba tak. Nie ruszaj się, mam coś dla ciebie. Tak, ja też coś dla ciebie mam. Bo jak widać, ten facet zdecydował się nas zaatakować. To jest co? Różdżka pocisków może? Czy niestety przywołania? Magicznych pocisków. Więc po pierwsze,
Twój głos jest miodem dla uszu.
po drugie,
Tak?
po trzecie
Niech to ma sens.
i po czwarte. I miejmy nadzieję, że to wystarczy. Jap, wystarczyło. Udało się to zrobić bezboleśnie. Najbardziej wredne jest to, kiedy on rzuci swój czar. To jest bodajże lustrzane odbicie, czy jakoś tak. W każdym razie wtedy ciężko jest go trafić. Także udało się, jestem zadowolona z efektu.
No, pięknie.
Po tych śmierciach na tych wilkach naprawdę dobrze jest zrobić coś jak trzeba. Okej, zobaczmy, co on tam nam z siebie wypluł. List gończy. Niech wszem o złych intencjach będzie wiadomo, że na głowę przybranego dziecka Goriona imieniem Silmathiel została wyznaczona nagroda. Ostatnią osobę tę widziano w Candlekeep. Powinna zostać jak najszybciej zabita. Ci, którzy udowodnią, że zadanie wykonali, otrzymają nie mniej niż 200 sztuk złota. Jak zwykle zdradzenie tych informacji przedstawicielom prawa nie jest wskazane. O, wygląda na to, że ktoś upodobał sobie naszą elfią główkę. Ale my wcale nie będziemy ułatwiać życia tej osobie.
Niewielki przy tym wysiłek.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Dobra, wchodzimy do gospody. Tak.
Niewielki przy tym wysiłek.
Hej, przyjacielu!
Siadaj proszę, gdzie tylko chcesz.
Dobrze spotkać takiego zacnego chłopa jak ty.
Nie jestem chłopem.
Ani facetem. Wkurza mnie to, że drogi są ostatnio nieprzejezdne. Mam wujka we wrotach Baldura i nie mogę go nawet odwiedzić. A czym twój wuj się zajmuje? Jest magiem i wyjątkowo złośliwym staruchem, nazywa się Ragefast, ale jako dzieciaki wołaliśmy na niego zrzęda. Za każdym razem jak nas na tym przyłapał, rzucał zaklęcie korowej skóry i przez parę godzin musieliśmy biegać cali brązowi i centkowani, a nasze włosy miały kolor zielony. Masz coś jeszcze do powiedzenia, koleś? Aha, znikasz. Okej, tyle z tego. W ogóle, czy mogę podświetlić imiona wszystkich? Tak, mogę. O, patrzcie, Nessie.
Da mi trochę piwa.
Kojarzę, że Nessie miała na imię Krowa Drepina, co nie? W każdym razie zagadamy sobie później do postaci imiennych. Póki co porozmawiajmy z właścicielem tej gospody.
Ostatnio sprawy idą strasznie kiepsko.
Wspomniany przeze mnie wcześniej i Bentley lustrzany cień. Żelazo to krew tego regionu, więc gdy zaczyna go brakować, wszyscy to odczuwamy. Czym mogę służyć? Co masz do sprzedania? <clears throat> Tak, możemy u niego odpocząć albo kupić jakiś złom różnego rodzaju. Ale w sumie nie widzę chyba niczego ciekawego u niego. Może poza zbroją płytową. Ale jest upiornie droga. Ale za to statystyki 3. No to daje do myślenia. No ale cóż. No i pawęż +1. Też jest droga. I to by się przydało dla jednego z naszych wojowników. No. Ale cóż. W takim wypadku, co my tutaj możemy sprzedać? Po pierwsze, zwój. Ten. Zwoju Goriona chyba nie możemy sprzedać, więc raczej się go inną drogą pozbędę. Ktoś inny ma coś do oddania? Nie. A, moja postać przecież ma kupę broni. Znaczy kupę. No, trochę tej broni ma. Tego miecza nie sprzedam z prostej przyczyny. Miecze lubią się tutaj psuć na potęgę. Więc jak będę miała jakiś w zapasie, to po prostu będzie dla mnie zbawienie. Więc to sprzedam. I no na razie nic więcej. Na razie zostawię sobie tamtych dwóch. Jeszcze mi się przydadzą. Ale papierzyska oddam Imoen, ponieważ Imoen niestety jest bardzo słabą postacią i nie może dźwigać za wielu rzeczy. No i tak się składa, że może mi służyć po prostu za dźwigacza papierów. Okej. To ci mam jeszcze sprzedać.
Moja gospoda stoi otworem dla wszystkich, którzy umieją się zachować.
Tak jest. I zagadajmy może jeszcze z tymi, bo jak widzieliście tutaj, to są wspomniani przez Goriona Khalid i Jaheira.
Uspokój się, skarbie. Musimy zachować ostrożność.
Tak, Khalid jest raczej spokojny, a <laughs> Jaheira, cóż. Dostrzegam w tobie coś znajomego. Twoje maniery przypominają mi mędrca, którego znam. Nazywa się Gorion. To dla niego prawie afront, ale teraz też to dostrzegam. Jaheira, uważaj, do kogo mówisz. To musi być to dziecię, o którym tak często pisywał Gorion. Jesteśmy starymi przyjaciółmi twojego przybranego ojca. Nie ma go z tobą? Muszę więc przyjąć, że stało się najgorsze, inaczej nie pozwoliłby swojemu jedynemu dziecku wędrować samotnie. Jeżeli on zginął, dzielimy twoją stratę. Gorion często wspominał, że martwi się o twoje bezpieczeństwo i że poświęciłby swoje życie, aby cię chronić. Jego życzeniem było, abyśmy z Khalidem zostali twoimi opiekunami, gdyby jemu stało się coś złego. Masz jednak już tyle lat, że możesz sama o sobie decydować. Możemy podróżować razem, gdy znajdziesz miejsce, gdzie będziesz mogła się osiedlić. Pomożemy ci odnaleźć twoje przeznaczenie. No proszę. To są dosyć przyjaźni. Oni nie są ludźmi, są półelfami. W ten sposób oddalibyśmy Gorionowi ostatnią przysługę, choć wpierw powinniśmy podążyć do Nashkel. Khalid i ja mamy zbadać tamtejsze obawy. Krążą plotki o dziwnych rzeczach, które dzieją się w kopalni. Na pewno słyszałeś już o braku żelaza. Nienawidzę, jak stosują końcówki męskie wobec mnie. Przydałaby się nam twoja pomoc. To dotyczy wszystkich, także ciebie. Mamy się spotkać z burmistrzem miasta, Berunem Ghastkillem. Rada będę waszemu towarzystwu. Dobrze, wyruszymy, gdy tylko będziesz gotowa. Tylko się pospiesz. No cóż, tak, Jaheira jest dosyć niecierpliwa.
Trzeba mi trochę piwa.
Ale ja sobie przeniosę postaci, ustawię je trochę inaczej.
Czego chcecie, zdechlaki?
Dobra, tu jest ok.
Trzeba mi trochę piwa.
O, w ten sposób. Tak będzie idealnie moim zdaniem.
Co takiego?
Aczkolwiek również będę musiała zmienić sposób ich poruszania się na ten.
Trzeba mi trochę piwa.
Tak gwoli ścisłości. Napotkana osoba, napotkana osoba, tych w ogóle nie warto zaczepiać.
Prosta sprawa.
Nessie! A! Nessie, nie uciekaj! Ale się zrobił chaos.
Mam nadzieję, że podoba ci się u nas.
Witajcie w gospodzie pod pomocną dłonią. Wygląda na to, że mieliście ciężką podróż. A niech będzie. To miejsce jest fortecą. Jakiż jest powód tych wszystkich środków bezpieczeństwa? Bentley chciał, żeby jego zajazd był bezpieczną przystanią dla wszystkich podróżnych. Każdy może się tu schronić, ale nie tolerujemy awantur. Bentley to wybudował i wygląda tak solidnie, jakby stało tu od zawsze.
O nie, Bentley i Gelana, ale się jąkam, nie zbudowali sami zajazdu. Znaleźli go. Należeli do grupy poszukiwaczy przygód podobnej do waszej. W latach poprzedzających czas niepokoju, kiedy bogowie chodzili po ziemi, zajazd był własnością potężnego, nieumarłego kapłana Baala, boga mordu. Kiedy złego kapłana osłabiła śmierć jego boga, Bentley i Gelana byli w stanie zniszczyć go raz na zawsze. Jego forteca stała się ich własnością. I tutaj macie dokładniejszą historię na temat tego, jak powstała gospoda. Muszą mieć mnóstwo historii do opowiadania. Jestem pewna, że tak. Ten zajazd to teraz ich życie. Niechętnie powracają do przeszłości. Prędzej uda wam się znaleźć zęby w dziobie kurczaka, niż wycisnąć z nich jakąś opowieść. Miło było was poznać, mam nadzieję, że przyjemnie spędzicie tu czas. Tak jest. Możemy puścić... A, czyli wszyscy sobie stoją. Okej, to się rzadko zdarza. Tu jest pijak, który koniecznie chce piwa i przy okazji chyba brudzi.
Trzeba mi trochę piwa.
O, jedna z dodatkowych postaci. Dorn Ilkan, o ile mnie pamięć nie myli, ale najpierw może spróbuję zagadać do pijaka.
Trzeba mi trochę piwa.
Rety, spójrz na te kufle i widelce, przez te braki żelaza nie ma litości dla nas pijaków i żarłoków. Czy może być coś nie tak z twoim kuflem i widelcem? Są zrobione z żelaza, a łamią się pod tymi nędznymi porcjami, które proponuje gospoda. Złamało się też ucho w moim kuflu i rozlałem tę kociążczynę, którą nazywacie piwem. Wrnessi, daj mi nowe! Może spróbujemy zagadać do Dorna.
It's about time. Bring me another flagon of ale.
A tak, ponieważ Dorn Ilkan jest postacią z dodatku, niestety nie ma polskich głosów w ogóle. No, nareszcie, przynieś mi następny dzban piwa. Chyba pomyliłeś mnie z kimś innym.
Then why do you bother me? Be gone.
Więc po co zawracasz mi głowę? Zabieraj się stąd. Z przyjemnością. Tak jest. To jest, zdaje się, półork czy jakoś tak. Nie wiem, niespecjalnie się nim interesowałam w przeszłości. A czy ja mogę
Mnie to nie Dość tego!
zgarnąć zawartość tej skrzynki? Tak bym chciała zrobić. Ktoś się przyczepi? Nie. No proszę. Lubię tak. Jak się nikt nie czepia. Uuu.
Trzeba mi trochę piwa.
B. No, niestety, ale... Jej! Nikt się nie przyczepił! Cuda, cuda na kiju!
Cóż to? Prosta sprawa.
Dobra, idziemy na górne piętro. Ponieważ tutaj też czeka nas trochę różnych rzeczy ciekawych.
Niewielki przy tym wysiłek.
Przede wszystkim postaramy się dostać do skrzyń, które tutaj są.
Równy z ciebie go. Znikam.
Nie lubię, jak są zamknięte. O! Serio? Imoen, zawiodłam się na tobie. A to otworzysz chociaż? Też nie. Oj, trzeba będzie pokombinować z tym.
Co takiego?
Czy ja to otworzę?
Prosta sprawa.
No tak. Wygląda na to, że metoda brute force bywa skuteczna w różnych dziwnych sytuacjach. Ale w takim wypadku, cóż, nie udało nam się sforsować tej szafy. Przykro mi.
Znikam.
Ech. Ani Imoen, ani Silmathiel. Zawodzicie mnie, moje drogie panie. Naprawdę zawodzicie mnie. Oj, nie lubię tego gościa. Przede wszystkim blokuje dostęp do skrzyni i jest obserwatorem, świadkiem mojego przestępstwa. Orety, znowu zamknięte. Imoen, serio? No cóż.
Tak? Niewielki przy tym wysiłek.
Silmathiel, jesteś ostatnią deską ratunku. Na razie nikt nas nie zauważył.
Tak. Dość tego.
Jesteś zabawny w ten, co z tobą u licha, łagodny sposób.
What?
Nie pozwolę z siebie drwić, ty przedatowana dziwko.
O, nie lubię Ksara. Nie lubię Ksara, jak widać. Ach. Imoen.
Cóż to? Niewielki przy tym wysiłek.
Jestem zawiedziona. Srodze zawiedziona. Ojej. Sil, tobą też jestem zawiedziona. Wszystko sprowadza się do tego, że...
Mnie to nie obchodzi. Dość tego.
Cholera, kolejny zajęty pokój. Wszystko sprowadza się do tego, że ja po prostu chcę, żeby moje drogie postaci levelowały, więc potrzebuję punktów doświadczenia, a jak Imoen otwiera szafki, to dostajemy na przykład 10 punktów doświadczenia za to. Co jest fajne. Ej, pusto. O! Coś na sprzedaż. Taniego jak barszcz, ale zawsze. Uuu.
Jeszcze coś tu jest? Nie. Ale może uda mi się okraść śpiącego typa. Nie wiem, co on może chować. Mi. Smutek. Ba! Imoen, jesteś kiepska.
Znikam.
Ech, Imoen, Imoen. A nie, ja przed kradzieżą na tym jegomościu zapisałam grę. Dobra, to w takim wypadku, czy jeżeli się do niego zakradnę w ten sposób... Nie zakradnę się, bo Imoen nie potrafi się skradać. Po prostu... Ech. Dobra.
Co takiego?
Nie, to nie.
No, pięknie.
Nie masz lepszej ochrony niż kamienne ściany.
Słyszeliście? Na południe od gospody pod pomocną dłonią jest ogr, który kolekcjonuje pasy. Ocaliłam swoje życie, oddając mój nowy pas przebić. Nawet nie zainteresował się podpisanym przeze mnie egzemplarzem mojej książki. Hej, jeśli przyniesiecie mi ten pas, to będę zobowiązana. Tak. Samotny ogr to jest nasz kolejny quest, który będziemy wykonywać.
Tak? No, pięknie.
Znaczy jeden z kolejnych questów, który będziemy wykonywać. I tutaj też z kolei mamy kogoś, kto chce z nami porozmawiać i zlecić nam robotę.
Niewielki przy tym wysiłek.
Miło was poznać.
Hej, mam pewne kłopoty z pająkami w mojej piwnicy w Beregoście. Postanowiłam udać się do wrót po jakąś truciznę, ale to już nie na moje lata. Poznacie dom, o który chodzi, jak tylko go zobaczycie. To ten na zachód od Wesołego Żonglera. Przynieście mi ciała pająków jako dowód wykonanej pracy, a dostaniecie 100 sztuk złota. No, to jest całkiem niezłe zlecenie. Całkiem niezła kasa.
Cóż to? Niewielki przy tym wysiłek.
Teraz... Okej, Imoen, proszę cię, proszę cię, naprawdę.
Równości tędy.
Aha, najdłuższa droga jest najlepszą, widzę. A, otwarte, to jest otwarte, aleluja. Ble, i puste. To jest po prostu... Aha. Ble.
Co takiego?
Dobra, spróbujemy znowu metodą brute force.
Niewielki przy tym wysiłek.
Przepraszam, chodziło mi o metodę brute force. No proszę. Zawsze jakaś biżuteria.
Czego? Tędy.
Przydałyby mi się buty łapy geparda. Znacząco przyspieszają pewne rzeczy. No niestety, ale biedna Imoen jest osobą, która wyjątkowo nie lubi nosić ciężkich rzeczy ze sobą.
Musimy to mieć na uwadze. Okej, ten ma dobry pancerz, ona ma kiepski pancerz, więc... Ale zamienimy pancerze, bo chyba możesz to nosić, prawda? Możesz. Super. Tobie się bardziej przyda ten niż jemu. Tak. Wygląda to całkiem przyzwoicie w tym momencie. Jasne. Także Imoen, mam nadzieję. Ojej. Nie będę okradać pokojów, w których ktoś jest. Z prostej przyczyny nie chcę się narażać na to, że zobaczą mnie, jak będę... No, nie ukrywajmy. Najprawdopodobniej wykradać ze skrzyń ich własność.
Tak? No, pięknie.
Brute force. O! Wyjątkowo dobry zamek.
Ta, tędy.
Nie lubię, jak mają dobre zamki. U. B.
Cóż to? No, pięknie.
Rozbij ten zamek. Serio. To jest zawsze jakaś procentowa szansa, więc niby
Mnie to nie obchodzi. Dość tego.
mogłabym spróbować parę razy. Ale o.
Znikam.
Co takiego?
Z wyważeniem.
No, pięknie.
Bo w tym momencie jestem najsilniejszą postacią w ekipie.
Tak?
Ble.
Prosta sprawa.
Smuteczek. No moje panie. Tutaj może będzie można się dostać.
Czego? Dość tego.
Cóż to? No, pięknie.
Brawo. Po prostu brawo.
Ta, tędy.
I tutaj właściwie nikogo nie ma. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Aleluja, strzały! Im więcej strzał, tym lepiej. Ble. Ale coś mało przedmiotów do zabrania stąd, naprawdę. Ojeju. No dobra, może być i topór. Zawsze to lepsze niż nic. Pięknie.
Prosta sprawa.
Zebraliśmy troszeczkę questów, więc w sumie możemy zejść już na dół gospody. Okej, i teraz wycelować i wyjść.
Prosta sprawa. No, pięknie.
Czy ja mogę sprzedać niektóry złom, który mam tutaj? Zdecydowanie chciałabym tak zrobić. Także wszystko przekażę, co mogę do Seal. Nie chcę obciążać Imoen, mimo tego, że Imoen ma więcej charyzmy. Tego chyba nie sprzedam.
Młot? Nie. Bo on jest, zdaje się, od toporów i mieczy, prawda? Tak, więc mogę co najwyżej alternatywną broń zostawić mu topór. Na tej zasadzie. To też mogę sprzedać. A to wszystko pójdzie do Bentleya.
Co takiego? Prosta sprawa.
Oj, panie Bentley. Mam na sprzedaż trochę złomu.
Moja gospoda stoi otworem dla wszystkich, którzy umieją się zachować.
Tak, jak przypuszczałam, maczugi niestety nie sprzedam, ale 75 sztuk złota. Super.
Tak?
W takim wypadku możemy się chwilowo stąd zabrać.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.